Witam Was bardzo serdecznie w programie Z kulturą za Pan Kleks. Dzisiejszy odcinek to Kinoteka Małego Człowieka. Dzisiaj dowiemy się, czym jest kino, kim jest aktor, czym jest scenariusz. Oglądajcie nas do końca, na pewno będzie warto, będziemy mieli naszego specjalnego gościa. A teraz łączymy się z naszą korespondentką Sylwią, która zapyta Was o różne terminy związane z kinem. Sylwio, słuchamy.
Cześć dzieciaki!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Dzieci mają głos. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o kinie. No właśnie, co to jest kino?
To jest takie miejsce, budynek, w którym ogląda się film.
Kino to jest właśnie takie miejsce w galeriach handlowych, gdzie się ogląda...
A nie, nie tylko w galeriach.
Nie tylko.
No, czasami, najczęściej.
No właśnie, no.
Ja jeszcze nie byłem w kinie poza.
Eee, no ale...
No i, i tam się ogląda filmy różne.
A, a, a Cinema City? A Cinema City?
A to mogło... A to tak, tam byłem.
No.
No dobra, i co się robi w kinie?
Ogląda się filmy.
Ogląda się filmy albo je się popcorn.
Filmy się ogląda, e, a, tak, albo się, albo się rozmawia.
Tak. Tak. Mhm.
Rozmawia się w kinie. Mm.
Oczywiście przed filmem. <laughs>
Tak.
A powiedzcie mi, czy chodzicie też na jakieś bajki?
No, tak. I ogląda reklamy.
Na
Tak,
E, do
bajki?
czasami.
filmu.
Ja raz byłam.
Nie, nie byłam.
Nie, chyba nie.
Ja byłam raz.
A co jest najfajniejszego w kinie?
W kinie? No, wy- wygodne fotele,
Wygodne fotele i to, że można zjeść popcorn i fajny
Wygodne fotele.
tak.
film.
Okej. A jecie w kinie popcorn?
Ja nie jem.
Ja jem.
Mm,
Czasami.
Znaczy czas, rzadko.
ja, mi się, mi się raz zdarzyło na urodzinach u
Czasami.
Rzadko.
koleżanki.
Czasami jem, a czasami przynoszę
Urodziny w kinie?
No, są.
swoje jedzenie takie.
Serio?
Nie
Ale trzymam w
Można?
wolno.
A, a okej.
torebce i nikt nie widzi wtedy.
I najwięcej popcornu.
A, to...
Mhm, okej. A co to jest scenariusz?
To i...
To jest takie e, coś, gdzie jakby zapisuje się kto co ma po kolei mówić. Kto będzie.
Znaczy, znaczy scenariusz to mi się kojarzy z takimi trzema kartkami papieru spiętymi spinaczem, bo <laughs> kiedyś taki miałam w szkole.
No, to scenariusz to jest właśnie, no tak właśnie plan do jakiegoś filmu albo y, innej sztuki, albo, albo do bajki.
No tak. E,
A czy taki scenariusz jest potrzebny?
Tak, bo wtedy wobec niego
no, znaczy mi się wydaje, że
Można mówić ze
e,
tak.
scenariuszem, wtedy jest wszystko ładnie uporządkowane, a też można mówić, y, co się myśli, improwizować i...
I ma improwizować.
No i wszystko wtedy też jest fajnie.
Dziękuję Ci, Sylwio, dziękuję Wam, drogie dzieci. Teraz już wiemy, z czym mamy do czynienia. Nie spodziewałem się takich odpowiedzi, ale jak wiadomo, dzieci wiedzą najlepiej. A teraz zapraszamy Was do gościa specjalnego naszej Agnieszki. Zobaczymy, z kim Agnieszka dzisiaj porozmawia. Zobaczmy sami.
Cześć, cześć, witajcie. Kino kojarzy mi się z popcornem, z dobrymi filmami i ze wspaniałymi aktorami. A skoro o aktorach mowa, to jest z nami oczywiście nasz gość specjalny, nasza dama Złotego Piega, pani Monika Nozowska. Witam serdecznie.
Witam, witam bardzo gorąco. Bardzo mi miło, bardzo dziękuję za zaproszenie.
W kinie i w filmie ważne jest coś takiego, co nazywamy scenariuszem. Ale co to właściwie jest ten scenariusz?
No właśnie, co to takiego jest i czym on się różni na przykład od, nie wiem, od książki? Scenariusz to jest taki, można powiedzieć, materiał literacki, dzięki któremu reżyser oraz aktorzy na planie wiedzą, co mają mówić i jak będzie przebiegać akcja. To jest jakby spisane wszystko na wielu, wielu kartkach, no w zależności od tego, ile też dialogów znajduje się w danym filmie. Jest spisana po prostu cała historia, która wydarzy się, która będzie po prostu realizowana na zdjęciach. Ale znajdują się tam, tak jak mówiłam, znajdują się dialogi, które pomiędzy sobą aktorzy, dialogi po prostu aktorów i znajdują się również różnego rodzaju didaskalia, które opowiadają na przykład o tym, w co ma być dokładnie ubrany dany aktor, w jakim miejscu ma być nagrana konkretna scena, czy są potrzebne jakieś specjalne rekwizyty. To wszystko właśnie znajduje się w scenariuszu.
A trudno jest przygotować się do roli? Czy ma Pani jakieś swoje własne metody na naukę tego scenariusza, tej swojej roli?
Szczerze mówiąc, mam swoje własne metody, ale wiem, że wiele osób robi to w podobny sposób. Ja za każdym razem, praktycznie za każdym razem, <clears throat> muszę taki tekst, który dostaję, muszę przepisać sobie. Muszę wziąć albo notatnik, albo jakąś kartkę, albo zeszyt i muszę to po prostu ręcznie, ten cały dialog, który, który jest moją rolą, muszę go po prostu sobie przepisać i wtedy łatwiej jest mi taki tekst zapamiętać.
W niektórych filmach mamy do czynienia z taką rolą kaskadera. Ale co to właściwie jest albo kto to jest ten kaskader?
Ja miałam chyba do czynienia raz na zdjęciach z kaskaderem. Kaskader to jest taka postać, która wciela się albo za aktora, który wykonuje jakąś rolę, Wciela się w jego postać w momencie, w którym pojawia się w scenariuszu scena, która może być albo niebezpieczna dla aktora, albo wymaga jakichś, jakichś szczególnych umiejętności. Bardzo często kaskaderzy pojawiają się w takich scenach, kiedy na przykład dochodzi do jakiegoś wypadku samochodowego, motocyklowego, jeżeli na przykład mamy w scenariuszu napisane, że ktoś zostaje potrącony. To w tym momencie właśnie kaskader, czyli ta osoba, która dubluje aktora, jest dobierana tak, żeby była jak najbardziej podobna do aktora, który wykonuje daną rolę, ale która jest jakby specjalnie przeszkolona, która ma takie umiejętności, że wiadomo, że no, na sto procent nigdy tego nie wiemy, ale że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent takiej osobie nie stanie się krzywda.
A na tym planie to był pani kaskader czy kaskader jakiegoś innego aktora?
Nie, to był kaskader innego aktora. Nagrywaliśmy taką scenę, ja grałam w takim serialu Hotel pięćdziesiąt dwa. Grałam tam postać Asi, która była niewidoma i nagrywaliśmy scenę, która polegała na tym, że ja przechodziłam przez skrzyżowanie razem z chłopakiem, w którym byłam zakochana. I ponieważ byłam niewidoma, wyszłam na to skrzyżowanie, ale nie wiedziałam, czy zbliża się jakiś samochód, czy jakikolwiek inny środek lokomocji. I mało brakowało, a potrąciłby mnie mm, motocyklista. I ta osoba, która jechała właśnie na, na motocyklu, do tej, do tej roli był potrzebny kaskader, ponieważ ta osoba miała się na tym motocyklu przewrócić, przefikołkować i zatrzymać się dopiero kilka metrów dalej, więc wiadomo, że jakakolwiek inna osoba albo statysta, no raczej takiej, takiej roli by nie wykonała, w związku z czym była potrzebna właśnie specjalna osoba w postaci kaskadera, która mogła kilkukrotnie w dodatku taką ewolucję wykonać.
Jasne, rozumiem. I pytanie ostatnie, pytanie dodatkowe. Czy lubi pani popcorn?
Uwielbiam, my zawsze mamy taki zwyczaj z moimi dzieciakami, jak robimy sobie seanse wieczorne, różne filmy oglądamy. Ostatnio, przez ostatnie trzy wieczory oglądaliśmy wszystkie części Hotelu Transylwania. Nie wiem, czy to jest znany tytuł. Je-, jeżeli, jeżeli ktoś nie zna tego tytułu, to bardzo gorąco polecamy. I faktycznie za każdym razem staramy się, żeby, lubimy takie przekąski, więc, więc staramy się, żeby właśnie było coś do chrupania, żeby to był taki, ponieważ w tej chwili no, nie chodzimy do kina z wiadomych przyczyn, to staramy się właśnie, żeby, żeby to kino domowe jak najbardziej przypominało to kino takie tradycyjne, dlatego popcorn też jest.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem specjalnym Ambrożego i Agnieszki była dzisiaj pani Monika Mrozowska.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam jeszcze raz bardzo gorąco, życzę wszystkiego dobrego i życzę samych cudownych przygód podczas oglądania rozmaitych filmów.
Ja również dołączam się do tych życzeń i oczywiście zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z naszej serii. Pa!
Dziękujemy Ci bardzo, Agnieszko, za ten bardzo ciekawy wywiad, a teraz zapraszamy na fakty i mity z dziecięcej orbity, które poprowadzą doktor Pajichiwo i Wielki Elektronik.
Witamy Was wszystkich serdecznie. Z tej strony Fakty i Mity z dziecięcej orbity. Ja nazywam się Wielki Elektronik, jest ze mną również doktor Pajchiwo.
Witam. I z nami są również dzieciaki. Jest Tosia, jest Ala, jest Ola, jest Marysia, jest także Remek, Kuba i Bartek.
Tak, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o podróżach w kosmos. Powiedzcie mi, jakimi pojazdami ludzie zazwyczaj podróżują w kosmos? Rakietami, to jest tak, jak widzimy gdzieś w wiadomościach to, co się dzieje dzisiaj, to rzeczywiście poruszamy się w kosmos, podróżujemy w kosmos za pomocą rakiet. Słuchajcie, ja tutaj szybciutko narysuję taką prostą rakietę i będę ma- miał dla was pytanie. Dobra, mniej więcej jest rakieta, to nie o to chodzi, żeby była piękna. I zazwyczaj jak ona startuje, to widzimy pod nią takie coś. Co to jest, słuchajcie? Tutaj jest ogień, często też widzimy dookoła dym. I o czym to świadczy? W jaki sposób te rakiety zazwyczaj są napędzane, słuchajcie? Jest tam jakiś rodzaj silnika rzeczywiście, ale powietrzem. Taki jest pomysł, że to powietrze właśnie, właśnie jest jakoś tam wciągane do środka. Paliwo i to jest, Bartku, doskonały pomysł.
O tak, jest paliwo, słusznie.
Macie pomysł, jakie paliwo się spala w tych naszych rakietach?
Ja wiem, to chyba woda jest.
Węgiel? Nie, węgiel nie.
Tak, prawda jest taka, że to jest dzisiaj bardzo różnie, bo czasami jest to paliwo stałe w takiej formie kostki, czasami jest płynne, zależy do czego taką rakietę yy, wykorzystujemy. Ale słuchajcie, no dobrze, ustaliliśmy, że w środku rakiety spala nam się tam jakieś paliwo. A co tak naprawdę napędza tą rakietę? Co sprawia, że ona leci nam do góry i jest odpychana w dół? No, w naszym przypadku strzałka. A tak naprawdę jak rakieta leci do góry? Macie jakiś pomysł?
Super, coś blisko jesteśmy, tak, ciśnienie.
Tak, tak, tak. Blisko ciśnienia? Spokojnie, jeśli nie mamy pomysłu, to w tym celu właśnie mamy przygotowany eksperyment. Oto jest tutaj, tutaj właśnie, dziękuję.
Zapraszam cię, drogi wielki elektroniku.
Tutaj jest właśnie przygotowany balon na takim, na takim sznurku. Ja go napełnię i zobaczymy, co on zrobi.
O, wielki elektroniku idzie dobrze, balon, tak. Tutaj. Jak myślicie, co się stanie?
Tak. Mówimy mądrze, że stawiamy jakąś hipotezę. Co się stanie, gdy puszczę balon?
On wyleci tam na górę.
Jest pomysł, że poleci tam do góry.
Powietrze go odepchnie tam.
Słyszę? Powietrze go odepchnie. Dobra, sprawdźmy, czy macie rację.
No faktycznie, balon zasuwa nam do góry.
No pięknie, brawo.
Co spowodowało, że ten balon się przesunął na naszej?
Powietrze.
Powietrze, jasne, powietrze, które co robiło?
Ciśnienie powietrza. Wypychało.
Wypychało, wylatywało tutaj ten końcem balona i w ten sposób nabierał on przyspieszenia. I słuchajcie, rzeczywiście tak jest w przypadku rakiet. Gdy spala się tu jakieś paliwo, to też powstają gazy, które wypychają tą rakietę w górę, tak? Odrzucają ją od ziemi i to ciśnienie tych gazów sprawia, że ona wędruje coraz wyżej i wyżej. I to możemy sobie zobrazować kolejnym doświadczeniem. To właśnie zdarzenie, które się zda-, które, yy, powoduje jakieś, jakieś ciśnienie. Ubiorę rękawiczki, żeby być zabezpieczonym, bo jak wam już wspominałem, eksperyment jest dość dynamiczny. I dwa słowa o tym, co mamy tu przygotowane, słuchajcie. To jest naczynie, nazywamy je kolbą stożkową, no bo ma kształt takiego stożka. Używane jest zazwyczaj do mieszania różnych rzeczy, tak żeby się nimi nie oblać.
Troszeczkę nam przypomina nawet kształt rakiety, tak chciałem zauważyć.
Rzeczywiście, ale jak za chwilę sami zobaczycie, w rakiecie gazy są wypychane w dół, tak? Tam na tym szerszym końcu rakiety. A u nas będą się rzecz jasna wydostawały górą, no bo tylko tutaj mają taką możliwość. A tutaj mam przygotowany, tutaj mam przygotowany płyn, no wygląda jak zwykła woda, ale to jest woda utleniona. Tutaj mam H dwa O dwa, czyli H dwa O to większość z nas wie, że to jest woda, a tutaj mam jeszcze tą dwójeczkę, co znaczy, że jest w niej trochę więcej tlenu, o jedną cząsteczkę, o jeden atom w zasadzie tlenu więcej.
Słyszeliście o wodzie utlenionej? A czy wiecie może, do czego ją kiedyś... Do odkażania ran, tak.
Oczywiście, że tak. Jest bardzo, bardzo chętnie reaguje z różnymi substancjami, wydziela dużo tlenu i przez to czyści nam ranę, jeśli, jeśli się skaleczymy. Słuchajcie, woda utleniona ma to do siebie, że cały czas się rozpada na zwykłą wodę i na tlen. Tu powstają mi takie malutkie bąbelki. My ten proces bardzo przyspieszymy. Przyspieszymy go za pomocą nadmanganianu potasu. To jest chemiczna substancja, takie ciemnofioletowe kryształki.
Nie bój się, nie będzie na ciebie leciało.
Nie, rakieta nam nie odleci, ale sami zobaczycie, że tego ciśnienia nam gazów powstanie całkiem sporo.
Do domu będzie leciała.
Dobra, słuchajcie, znowu stawiamy hipotezę. Ja wam podpowiem, że powstanie tu sporo ciepła, a kiedy mamy wodę i ją podgrzewamy, to co się z nią dzieje?
Pada się, paruje.
Jasne, powstaje zazwyczaj, gotujemy herbatę, to znamy to zjawisko.
Paruje, dokładnie. Czyli poczekajcie, czyli uważacie, że wydobędzie się tutaj jakaś para, tak?
Tak?
Wysoko, nisko, jak sądzicie? Wysoko?
Myślę, że nisko, bo tam jest mało tych składników.
Nisko. Kto inny mówi, że coś więcej albo wyżej? Średnio. Dziewczyny mówicie, że wyżej? Tak, Marysiu? Okej. To mamy nisko, średnio i wysoko. Sprawdzamy?
Sprawdzamy to.
Sprawdzamy.
Sprawdzamy. Widzicie, że tych kryształków mam tutaj tylko odrobinę. Wsypuję je do środka. O.
Ale się nadymiło.
I nie chcę przestać, co więcej.
<laughs>
Co więcej. Co widzieliśmy? Jak określicie to, co widzieliśmy tutaj? To była zdecydowanie para, bo w tym przypadku woda nam się błyskawicznie zagotowała. Zresztą ona jest, tutaj jest ciepła ta kolba od spodu, tak, tak.
Auć.
Więc musimy poczekać, aż sobie ostygnie, bo naprawdę nam się mocno yy, nagrzała.
Może chcemy...
Słuchajcie, tak więc chciałbym, żebyśmy zapamiętali z dzisiejszego naszego spotkania, że to właśnie te gazy powodują odrzut rakiety, tak? I to one odpychają rakietę w kierunku naszej atmosfery. Słuchajcie, jeszcze tylko jedna sprawa, szybciutko zgumuję. Zgumuję naszą rakietę, a narysuję kulę ziemską. Kula jest jaka jest, tak? Tutaj mamy Polskę oczywiście.
Jajko!
No, słuchajcie, rysuję jak rysuję. Ja się zajmuję dowodzeniem armią robotów, a nie, a nie rysowaniem, tak?
Przedziurawione jajko.
I zwróćcie uwagę, posłuchajcie, zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Gdy wystrzeliwujemy je taką rakietę z jakiegoś tam miejsca na Ziemi, czy ona leci prosto do góry?
Nie.
Czy... A jak będzie leciała? Kto?
Ona tak jakby, ona jakby jak najbardziej płasko musi wyjść z atmosfery.
O, bardzo dobre spostrzeżenie.
Pięknie.
Ta rakieta nam coraz bardziej oddala się od Ziemi, aż osiąga pewną, mówimy fachowo, tak, aż osiąga pewną orbitę, po której już krąży, pewną wysokość, z której nie będzie nam spadała z powrotem na Ziemię.
Na ucho. To się nazywa na ucho.
Słuchajcie, żeby ta rakieta przełamała przyciąganie Ziemi, żeby w ogóle mogła się dostać na orbitę, musi osiągnąć pewną konkretną prędkość, nazywamy ją pierwszą prędkością kosmiczną w tym przypadku. Wiecie, ile ma pierwsza prędkość kosmiczna? Prawie osiem kilometrów na sekundę. Przeszliście kiedyś kilometr? Ile się idzie kilometr?
Na rowerze krótko.
No, kto ma pomysł? Ile się idzie jeden kilometr? No, dwadzieścia minut to takim wolnym spacerkiem. W dziesięć da się to przedreptać. A tu mamy prawie osiem kilometrów na sekundę i dlatego właśnie rakiety mają tak dużo tego paliwa, tak potężna jest ta ilość gazów odrzutowych, które wypychają je do góry, żeby osiągnąć aż osiem kilometrów na sekundę, niecałe osiem kilometrów na sekundę i żeby ta rakieta nam z powrotem oczywiście nie spadła na ziemię, tylko utrzymała się na tej orbicie. Dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. W następnym odcinku porozmawiamy już o tym, jak w fantastyce naukowej, jak sobie wyobrażamy w przyszłości podróże międzygwiezdne. Dziękuję Wam bardzo. Cześć!
Bye.
Myślę, że nie jeden dorosły był zaskoczony tym, co nam opowiedzieli Wielki Elektronik i doktor Pajchiwo. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. A teraz zapraszamy do kącika małego artysty, gdzie dowiemy się, jak zbudować swój własny żywy telewizor.
Cześć, witajcie w kąciku Małego Artysty. Ja jestem Agnieszka i razem z Olą dzisiaj pokażemy, jak
Stworzyć żywy telewizor w domu samodzielnie.
krok po kroku będziemy tutaj zaraz tworzyć nasz super telewizor. To co? Zaczynamy?
Zaczynamy! Do stworzenia podstawy, czyli naszego telewizora, potrzebne nam będzie nożyk bądź nożyczki, naklejki do mebli, jeśli macie, klej, taśma klejąca, karton i długopisy. Do stworzenia naszej morskiej scenografii potrzebna nam będzie bibuła, folia malarska, filcowe kuleczki, długopisy, pisaki, taśma klejąca, kolorowe kartoniki, nożyczki i klej. Do naszego telewizora włożymy sobie tło, które zrobiłyśmy z Agnieszką. Nasze niebieskie fale. I teraz stworzymy sobie efekt wzburzonego morza. Nasze fale są już gotowe. Teraz dołożymy sobie jeszcze piegi pana Kleksa, czyli nasze filcowe kuleczki. Do przygotowania postaci możecie wykorzystać wydruki, które będą do ściągnięcia w naszym poście, a ja Wam pokażę teraz, jak stworzyć postaci na patyczkach.
Pora na zabawę?
Pora na zabawę. Nasz telewizor domowy jest już gotowy.
To tyle na dziś. Widzimy się w następnym odcinku.
Pa!
Pa!
Do żywego telewizora jeszcze wrócimy, a tymczasem zapraszam na kulturalną prognozę pogody, którą przedstawi Bebok.
Film powinien zaczynać się od trzęsienia ziemi, a potem napięcie powinno stale rosnąć, mawiał mistrz kina Alfred Hitchcock. Dzień dobry, na dzisiejszą pogodę gorąco zaprasza Bebok i pragnie uspokoić. Dziś żadnego trzęsienia ziemi nie będzie. Wysoka temperatura w całym kraju, sięgająca nawet trzydziestu stopni Celsjusza, da się we znaki szczególnie tym, którzy mają w planach przymiarki. Przez cały tydzień bezchmurnie i bezwietrznie. Marylin nie może dziś liczyć na najmniejszy nawet podmuch wiatru. Zagłoba za to musi się pogodzić z dużymi skokami ciśnienia. Ciśnienie atmosferyczne, niczym aktor pracujący nad swą rolą, może się nieco wahać. Ze względu na utrzymującą się w ostatnich dniach wysoką temperaturę powietrza, władze odradzają wycieczki do Cezarów. Upały stały się przyczyną zamknięcia wielu sal kinowych. O komentarz do tej sytuacji poprosiliśmy burmistrza. Mało widza, wymruczał tylko coś pod nosem. Ktokolwiek jest w stanie dotrzeć do Ofelii, może odwiedzić pobliski klasztor. Więcej o tym, czym jest temperatura i jak sobie z nią radzić, opowie doktor Pai Hibo.
Witajcie! Temperatura to najważniejszy parametr meteorologiczny. Umożliwia określenie stanu cieplnego atmosfery. Jest to ważny parametr dla wszystkich organizmów żywych. Temperaturę mierzy termometr, a możemy ją podać w stopniach Celsjusza, w kelwinach i w Fahrenheitach. Wiecie, jak to przeliczyć? A no to popatrzcie. Temperaturę podajemy w stopniach Celsjusza, bądź w kelwinach, bądź w Fahrenheitach. Kelwin to nic innego jak stopnie Celsjusza minus dwieście siedemdziesiąt trzy. A Fahrenheit to nic innego jak stopnie Celsjusza pomnożone przez współczynnik jeden przecinek osiem dodać trzydzieści dwa. Chcecie policzyć? Ile to dwadzieścia stopni Celsjusza w kelwinach i Fahrenheitach?
Niestety ten odcinek już dobiegł końca, ale nie odchodźcie jeszcze od telewizorów, ponieważ mamy dla Was konkurs. Konkurs na wykonanie własnego żywego telewizora. Śledźcie nasz profil na Facebooku, tam pojawią się informacje, co trzeba zrobić, aby wziąć udział w tym konkursie. A już w następnym odcinku zapraszamy na aferę. Wielką aferę. A jaką? Dowiecie się później. Cześć!